Trivita. Centrum Nowoczesnej Rehabilitacji i Opieki. w w w kropka trivita kropka p l. Z miłości do życia.
To liczba pi w nietypowej, bo bardzo ruchliwej wersji. Uczniowie szkoły podstawowej numer dwadzieścia siedem bili dzisiaj rekord Guinnessa. Razem z nauczycielami i pracownikami szkoły utworzyli rozwinięcie liczby pi na ponad dziewięćset osób.
Pomysł pani dyrektor jest bardzo dobry, ponieważ no, tam się promujemy matematykę w naszej szkole, ale
A ty lubisz matematykę?
wiadomo, nie każdy uczeń lubi, ja tam na przykład nie lubię. No, jest nawet okej.
E, czyli rozumiem, że jakbyśmy zajrzeli do dziennika, to, to same piątki?
To może czwórki.
Sporo uczniów za matematyką nie przepada, a nauczyciele zdają sobie sprawę, że nie zawsze mogą to zmienić.
Zawsze dzieciom powtarzam, matematyka nie jest od kochania, trzeba się jej po prostu nauczyć tych podstaw, trzeba umieć liczyć, trzeba sobie dać radę z procentami. No wszyscy o tym wiemy w życiu. Jak chcemy pomalować tą ściany, to musimy wiedzieć, ile tej farby kupić, prawda? Więc tego się trzeba nauczyć, tego mamy nauczyć.
Dzisiaj na Uniwersytecie Śląskim liczba pi również przyciągnęła tłumy. Uczelnia chce właśnie pokazać, że matematykę da się lubić.
To jest trudna miłość, oczywiście, bo to wie pan, no, można kogoś pokochać dziewczynę, bo jest ładna, i, ale taką, którą trzeba się wysilić, żeby ją pokocha, pokochać, to się kocha trwalej. I matematyka jest taką, powiedziałbym, obiektem miłości dosyć trudnym, bo ona wymaga nieustannych zabiegów. Jeżeli się nie, jeżeli się czegoś, coś przeoczy we wczesnych, na wczesnych etapach znajomości, to potem już bardzo trudno to odrobić.
Czy uczniowie z katowickiej podstawówki pobili rekord Guinnessa, dowiemy się za trzy miesiące. Z kolei święto liczby pi na Uniwersytecie Śląskim będzie trwało jeszcze jutro. Oprócz matematyki w programie dużo atrakcji związanych z chemią.